Dzień dobry, zapraszam do prezentacji wybranych stacji klimatyzacji z oferty firmy TEXA. Poznajcie urządzenie TEXA KONFORT 715 Touch Special Edition do obsługi czynnika R134A lub R1234yf. Stacja ta powstała w kooperacji TEXA i Inter Cars w oparciu o porady i sugestie naszych profesjonalnych klientów specjalizujących się w obsłudze układów klimatyzacji. KONFORT 715 Touch to linia stacji charakteryzujących się wyjątkową budową i znakomitą jakością wykonania. KONFORT 715 Touch wyposażony jest w 7-calowy, dotykowy, kolorowy wyświetlacz. Innowacyjny interfejs graficzny zapewnia intuicyjną obsługę oprogramowania, a wbudowany moduł Wi-Fi pozwala m.in. na obsługę urządzenia poprzez aplikację na smartfonie, wydruk raportów serwisowych w połączeniu z drukarką, zdalną pomoc serwisu TEXA, aktualizację oprogramowania oraz wysyłkę raportów na podany adres e-mail. Można je również zgrać na nośnik USB. KONFORT 715 Touch posiada wbudowaną bazę pojazdów dedykowaną dla samochodów osobowych, ciężarowych i maszyn rolniczych. KONFORT 715 Touch wyposażony jest w podgrzewany 20-kilogramowy zbiornik wewnętrzny oraz nowoczesny system amortyzacji wstrząsów wagi głównej. Odzysk oraz podawanie oleju realizowane jest poprzez elektroniczne wagi. Stacja posiada dwustopniową pompę próżniową o wydajności 100 litrów na minutę. Skuteczność odzyskiwania czynnika to ponad 95%, a precyzja podawania wynosi plus minus 15 gram. Zapraszam do kontaktu z przedstawicielami handlowymi bądź z najbliższymi filiami firmy Inter Cars w celu zapoznania się z ofertą specjalnie przygotowaną dla naszych klientów.